No więc z tego, co widzę, e, surówka konkursowa, którą, którą tutaj mamy, jest z gry First Person. E, wyłączę sobie, e, mogę na ścieżce dźwiękowej, na ścieżce audio kliknąć Mute, żeby wyciszyć e, tą ścieżkę. Teraz, kiedy będę ją odtwarzał, nie będę miał żadnego dźwięku, będzie mi trochę wygodniej. E, Widzę, że jest to super dynamiczny footage z gry, który ma kilka różniących się od siebie elementów. Są jakieś zagadki środowiskowe, jest dynamiczne poruszanie się, jest dynamiczna, dynamiczna walka, jest trochę elementów narracyjnych, jak na przykład tutaj na, na samym końcu.
Arrest me?
No.
You here to kill me? Sorry, ain't happening.
Tak, więc, więc załóżmy, że, że, że to jest mój klucz, że to są jakby kluczowe feature'y, kluczowe, unikatowe elementy gry, tej gry, które sobie na taki pierwszy rzut oka rozpoznałem. I takim też kluczem postaram się posortować te ujęcia i zorganizować je, żeby było potem mi wygodniej z nich korzystać. Więc mamy, mamy prosty klucz. E, ujęcia zawierające walkę, ujęcia zawierające eksplorację, ujęcia zawierające zagadki środowiskowe i elementy narracyjne. E, I teraz przybliżę sobie tutaj ten mój klip i jadąc od samego początku do samego końca będę sprawdzał, w których miejscach wydarza się co i będę sobie od razu kolor kodował i, i identyfikował te ujęcia. Czyli widzę, że tutaj na przykład to pierwsze ujęcie jest ujęciem, które jest związane z poruszaniem się. Bohater użył umiejętności i przesunął się na, na drugą stronę tej przepaści, przez którą tutaj skacze. Teraz tak, teraz chciałbym sobie odciąć ten fragment, żeby mieć go niezależnie od całej reszty tego długiego klipu. Do tego służy to narzędzie Blade Edit Mode, Blade Tool, skrót B. Tak więc w tym momencie mam wybrane to, które jest Selection Mode i pozwala mi on zaznaczyć dowolne elementy na timeline'ie. Kiedy kliknę B, przełącza się na Blade i kursor zmienia się w taką żyletkę, która po kliknięciu w tym miejscu pozwala mi odciąć jakby ten fragment od reszty. Teraz wróciłem klikając A, żeby wrócić do Selection Mode i mogę teraz ten fragment niezależnie od tej reszty umieścić sobie w dowolnym miejscu na timeline'ie. Mogę też stworzyć sobie nową ścieżkę na górze Podobnie nową ścieżkę audio. I teraz zaznaczając ten klip, przytrzymując Alt i używając strzałki do góry, mogę go sobie wyizolować. I załóżmy, że ta ścieżka to będzie ścieżka poświęcona ujęciom związanym z eksploracją, czyli nazwę ją traversal. Przepraszam za angielski, ale angielskiego używam w pracy na co dzień, jestem do tego tak przyzwyczajony, że to już jest jakaś pamięć mięśniowa. Mogę też sobie spróbować to ujęcie skolorkodować w taki sposób, żeby zawsze wiedzieć, że ujęcia, które mam na timeline'ie oznaczone danym kolorem, oznaczają dany, dany konkretny feature. Czyli zaznaczam sobie ten klip, klikam prawym, zmieniam clip color na, dajmy to, orange. Czyli teraz, od teraz ujęcia, które są oznaczone kolorem pomarańczowym, zawsze będą związane z eksploracją. Drugi klip, jak sobie włączę odtwarzanie, widzę, że zawiera walkę. Jest to jakaś super dynamiczna walka z przeciwnikami. Wow, dobra, ok. I tutaj bohater zginął i załóżmy, że tutaj ten klip się kończy. Znowu używam blade, cięcie. I ten klip należy do walki. Zmienię mu kolor na różowy. Znowu Alt do góry i przesunę go sobie na kolejny, kolejną, kolejną ścieżkę na, na linii montażowej. Nazwę ją Combat. I tutaj będę umieszczał wszystkie, wszystkie, wszystkie klipy związane z walką. Więc tak, więc to jest to, co wykonam sobie teraz na jakimś takim absolutnym przyspieszeniu. Posortuję sobie te klipy i ustawię je sobie na timeline'ie i skolorkoduję je w konkretny sposób, tak żeby wiedzieć, co mam, wiedzieć, ile mam i czego mam. Tak więc wracam za moment. No dobra, udało się. Posortowałem, trochę to zajęło, ale no nie ma żadnego sposobu, żeby to przyspieszyć. Jakby musicie przejrzeć surówkę, którą macie i wybrać z niej najlepsze, absolutnie najlepsze e, klipy, najlepsze sceny, które chcecie użyć w trailerze i nie ma tutaj, tutaj żadnej drogi na skróty. Jak widzicie, posortowałem sobie, tak jak zacząłem to robić z Wami, cały ten jeden długi, długi klip źródłowy, który, który dostaliśmy jako surówkę, e, surówkę trailerową, surówkę konkursową. E, to samo muszę, mus, trzeba zrobić z tym, z tym drugim klipem, zidentyfikować to sobie dokładnie w ten sam sposób, bo dopiero teraz wiemy, czym dysponujemy i z czego możemy zacząć, zacząć składać ten trailer.